Dzień dobry, dzień dobry. Stolik by się przydał, ale to na razie sobie położę. Wiecie, mnie ta pieśń ostatnia strasznie dotyka. Od kiedy pierwszy raz ją w ogóle usłyszałam, to po prostu mi się przewierca przez serducho. Dziękuję bardzo. Tak się docenia. <laughs> Pozwólcie, że się na początek pomodlę. Panie, dziękuję Ci za ten czas. Ja Cię proszę, żeby te słowa tej ostatniej pieśni tak naprawdę wypływały z naszych serc, żeby to nie były tylko słowa, ale naprawdę nasza deklaracja. Panie, oddaję Tobie ten czas, oddaję Tobie to miejsce na scenie. Ja się modlę, Ojcze, żebyś Ty czynił to, co Ty chcesz. Nawet jeżeli miałoby nie paść ani jedno słowo z moich ust. <laughs> Nawet jeżeli mam zejść teraz z tej sceny, Panie, ja się modlę o takie naprawdę Twoje dotknięcie i Twoją obecność. Takie naprawdę doświadczenie Ciebie, Panie. I stoję tu w bojaźni przed Tobą i naprawdę w oczekiwaniu na to, co Ty chcesz dzisiaj zrobić. Bądź wywyższony, Panie. Amen. Wiecie, śpiewaliśmy, że zbóż naszą tradycję. I dla mnie to kazanie jest takim wyjściem poza moją strefę komfortu. Bo ja jestem techniczna, ja lubię mieć rzeczy uporządkowane. Ja lubię, jak na przykład przygotowuję kazanie i dotyka mnie jakieś słowo, to przychodzą kolejne myśli, kolejne myśli, rzeczy mi się porządkują, układają, wiecie, puzelki mi się składają. A tak naprawdę z dzisiejszym kazaniem jeszcze do wczoraj nie miałam pojęcia, w jaki sposób to powiem. I miałam z tym o tyle spokój, że w tym tygodniu, za każdym razem jak siadałam i poświęcałam sobie taki czas, żeby zastanowić się, co chcę powiedzieć, to zamiast technicznej pracy miałam taki naprawdę niesamowity czas z Bogiem, taki czas uwielbienia, ale wiecie, formalnie nic z tego nie wynikało. Żadne punkty z tego nie powstawały. Jeszcze wczoraj, jak Krystyna mnie prosiła o jakiś konspekt dla tłumaczy, z tej strony od razu w tym miejscu chcę naprawdę podziękować wszystkim osobom, które są w zespole tłumaczącym, bo robicie niesamowitą robotę. Ale wczoraj jeszcze jak Krystyna do mnie pisała i prosiła o notatki, to ja tak, przepraszam cię, ale ja dopiero to zbieram w całość. <laughs> Ale wiecie, ten temat, o którym chcę dzisiaj mówić, był takim dla mnie zapalnikiem i może wielu z was doświadczyło w swoim życiu takich momentów, takich pochodni, że na dany czas coś was tak niesamowicie poruszyło, że wzbudziło was taki entuzjazm, że byliście w stanie wszystko zrobić. Jeżeli nie, to tym lepiej, bo jeszcze przed tobą to. <laughs> Ale Mam naprawdę takie pragnienie, żeby to dzisiejsze spotkanie było takim zapalnikiem też dla was. Bo to, o czym chcę mówić o Bogu, Bogu Wszechmogącym, Bogu niemożliwego. I to jest ciekawe, że tak naprawdę całe uwielbienie było tak jakby szyte pod to kazanie. <laughs> Chcę mówić o Bogu Wszechmocnym. I pewnie wielu z was słyszało kazania na ten temat wielokrotnie. Znowu, jeżeli jeszcze nie słyszałeś, to też bardzo dobrze, bo to są bardzo fajne odkrycia. Jeżeli ktoś słyszał na ten temat wiele kazań, to też pewne rzeczy musisz sobie odświeżyć. Ale wierzę, że to nie w tych słowach, że to nie o te moje słowa chodzi, tylko o takie naprawdę doświadczenie tego, kim naprawdę jest Bóg Wszechmogący, tego, co to znaczy faktycznie, że Bóg jest Bogiem niemożliwego. I tak jak jest dzisiaj w kazaniu, usłyszeć, zobaczyć, doświadczyć. Czyli te trzy rzeczy, które tak naprawdę pozwalają nam poznać, czym właściwie jest ta wszechmoc Boga. I mam nadzieję, że to dzisiejsze kazanie właśnie takim momentem takiego właśnie usłyszenia, zobaczenia i doświadczenia będzie. Na początek chciałabym, żebyśmy przeszli do jednego fragmentu, który myślę, że będzie dobrym wstępem do tego, co chcę mówić. To jest jeden z moich ulubionych fragmentów w Starym Testamencie, taka jedna z moich ulubionych historii. Ona znajduje się w drugiej Księdze Kronik, w rozdziale 20. I tam czytamy o tym, że Juda, lud Judy, zostaje napadnięty przez Ammonitów i Moabitów. Taka tylko uwaga, ale zaraz do niej wrócę. Juda oznacza uwielbienie albo oddany uwielbieniu lud Boży. Zaraz do tego wrócę, ale chciałam, żebyśmy już na początek mieli tego świadomość. Więc mamy historię, w której Moabici i Ammonici napadają na Judę. I Jehoszafat, król Judy, zaczyna się modlić. Boże, Ty jesteś Bogiem potężnym, Bogiem silnym. Ty nas nigdy nie opuściłeś, Ty dotrzymywałeś obietnic, które składałeś naszym przodkom. Przecież Ty nas teraz nie zostawisz. Przecież Ty nie zostawisz nas w tym miejscu trwogi, miejscu zamieszania, chaosu, ataku. I cały lud, kobiety, dzieci, wszyscy stoją i oczekują na słowo Pana. I w wersecie 14 czytamy: i wtedy duch Pana spoczął na obecnym w zgromadzeniu Jachazielu, synu Zachariasza, synu Benajasza, synu Jaejela, syna Mataniasza, lewicie z potomków Asafa. To też jest ciekawe, bo to nie był kapłan, to nie był prorok, to był lewita z rodu, no widzicie, Asafa, czyli muzyk, czyli uwielbiacz. Ale ponieważ znamy jego rodowód, to był znany, to nie była pierwsza lepsza osoba. I dalej czytamy, że tak przemówił. Uważajcie wy wszyscy, Judejczycy i mieszkańcy Jerozolimy oraz ty, królu Jehoszafacie. Tak mówi do was Pan, nie bójcie się i nie drżyjcie przed tym potężnym wojskiem. Nie wasza to wojna, ale Boża. Jutro wyjdźcie im naprzeciw, będą oni szli w górę zboczem Sis, a spotkacie ich na skraju doliny przed wejściem na pustynię Jeruzel.
Nie waszą rzeczą będzie przeciwko nim walczyć. Ustawcie się tam i stójcie, a zobaczycie, jak Pan pospieszy wam na ratunek, Judo i Jerozolimo. Nie bójcie się i nie drżyjcie. Jutro wyjdźcie im naprzeciw, a Pan będzie z wami. Czytamy, że Jachaziel i cały lud padł na kolana przed Panem, a muzycy zaczęli uwielbiać Boga. I werset 20. Następnego dnia wstali wcześnie rano i wyruszyli na pustynię Tekoa. Przed wyjściem Jehoszafat stanął i przemówił: słuchajcie mnie, Judejczycy i mieszkańcy Jerozolimy, zaufajcie Panu waszemu Bogu, a doznacie wsparcia. Zaufajcie Jego prorokom, a poszczęści wam się. Potem naradził się z ludem i wyznaczył śpiewaków, którzy mieli wielbić Pana w odświętnych szatach, podążając na czele zbrojnych ze śpiewem. Wysławiajcie Pana, ponieważ na wieki trwa Jego łaska. A kiedy wznieśli radosny okrzyk i pieśń uwielbienia, Pan wprowadził w zasadzkę ciągnących na Juda Ammonitów, Moabitów i mieszkańców Pogórza Seir. Także zostali pobici. Dalej czytamy, że Juda nie podniosła nawet miecza. Nie podniosła żadnej broni, bo te ludy między sobą zaczęły walczyć. I kiedy lud Judy tam przybył, to zastali pogorzelisko i poległych. I dlatego bardzo lubię tę historię, bo z jednej strony mamy przykład tego, jak cały lud jest w miejscu beznadziei i wie, że tylko do Boga może się zwrócić. I usłyszeli Słowo Boże i to tak zbudowało ich wiarę, że byli w stanie zrobić coś nielogicznego, bo tak po ludzku, kto wysyła muzyków na czele armii? Po ludzku myśląc, gdyby doszło do jakiegoś bojowego starcia, to ci muzycy nie mieli żadnych szans. Ale oni usłyszeli, uwierzyli i zobaczyli i doświadczyli Bożej mocy, Bożego działania i Bożej potęgi. I dlaczego zwróciłam uwagę, co znaczy słowo Juda, czyli uwielbienie? Jeżeli potraktujemy to literalnie, to można powiedzieć, że pierwszą rzeczą, która przychodzi w kryzysie i w takich sytuacjach newralgicznych, to jest atak na twoją postawę uwielbienia, na twoją postawę dziękczynienia, takiej wdzięczności i zachwytu Bogiem. I ten Bóg w naszej głowie zaczyna maleć. Ale to, co tu widzimy, to to, że Bóg podaje strategię uwielbienia jako walki. I to nie uwielbienie toczy bitwy, ale wywyższa tego, który jest potężnym wojownikiem. I to chciałabym, żebyśmy dzisiaj zrobili, żebyśmy skupili nasz wzrok, skupili nasz reflektor nie na problemy, ale na tego, który te problemy rozwiązuje. Na tego naszego potężnego Boga. Na tego, który jest wszechmocny, wszechpotężny, jest w stanie zrobić wszystko.
I wiecie, w tym tygodniu tak bardzo mnie dotknęło właśnie to, co to znaczy, bo zdałam sobie sprawę, jak często wyśpiewuję, że Bóg jest wszechmogący, że Bóg jest potężny. Jak często czytam historie w Biblii, które pokazują Bożą moc. Tak naprawdę, jak spojrzymy na Biblię, to cała Biblia jest pełna historii Bożego działania. Każda jedna. I jeżeli słyszysz tę historię od wielu lat, czytasz Biblię wiele lat, to przynajmniej ja miałam tak, że po prostu z tymi rzeczami przechodziłam do porządku dziennego. Słyszałam je od dziecka, więc po prostu okej, wydarzyły się, były, wydarzyły się. Nie podważałam, że się nie wydarzyły, ale były dla mnie czymś normalnym, po prostu okej. Dlatego mówię, że jeżeli słyszysz to po raz pierwszy, to masz tą przewagę, że możesz na to spojrzeć świeżym, świeżym okiem. I kiedy czytałam historię w Starym Testamencie, kiedy czytałam o cudach w Nowym Testamencie, to tak jakby Bóg w Biblii i mój Bóg to byli dwaj różni bogowie. A przecież Bóg jest ten sam. I w ten sam sposób chcę, żebyśmy słyszeli Jego głos, żebyśmy zobaczyli Jego działanie, żebyśmy doświadczyli, co to znaczy Jego moc. I tak jak powiedziałam, lud Judy usłyszał Boży głos, zobaczył i doświadczył działania Boga. I ostatnio czytałam list Jana. I już na wstępie, pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, pierwszy werset, jest fragment: ogłaszamy wam to, co było od początku, o czym usłyszeliśmy, co zobaczyliśmy na własne oczy, czemu się przyglądaliśmy i czego dotknęły nasze ręce, a co odnosi się do słowa życia. Co usłyszeliśmy, zobaczyliśmy, czemu się przyglądaliśmy, dotknęło nasze ręce. I zwróćcie uwagę, że wszystkie te czasowniki są dokonane. To nie jest czas przyszły. Zobaczymy, doświadczymy. To nie jest przypuszczenie, być może. Wszystko, co Jan pisze i wszystko, o czym mówi, to jest to, czego faktycznie doświadczył. Miał realne doświadczenie, realnie widział Boże cuda i Boże działanie. I kiedy przeczytałam ten fragment, to tak bardzo mnie dotknęło, że Boże, przecież Ty jesteś ten sam. Przecież to, jak objawiałeś się Janowi, nie różni się od tego, jak chcesz mi się objawiać. I wiecie, zrodziło się we mnie takie naprawdę pragnienie, żebym ja była tą, która widzi rzeczy, które mnie budują, które budują moją wiarę. Żebym miała naprawdę takie głębokie doświadczenie tego, że Bóg jest Bogiem mocy.
I chciałabym, żebyśmy w ten sposób spojrzeli na jakikolwiek cud w Nowym Testamencie. Żebyśmy spróbowali to odnieść do naszych doświadczeń, do naszej sytuacji. I ja wzięłam cud z córką Jaira. To jest kolejny fragment, który bardzo lubię, ale zaraz powiem dlaczego. I tak jak w Starym Testamencie widzimy moc Boga, która jest potężna, tam skala jest niesamowita. Jak ma być droga zrobiona przez morze, to będzie zrobiona droga przez morze. Jak ma paść mur Jerycha, to padnie mur Jerycha. Jak ma paść wojsko dziesięciotysięczne, to padnie wroga. A cuda, które się dzieją na przykład w Ewangelii przez ręce Jezusa, pokazują mi, dlaczego te cuda się dzieją. Że to, co kieruje Bogiem, jest tak naprawdę miłość i troska o nas. I mamy 5. rozdział Ewangelii Marka. I znowu czytamy o historii Jaira. Jaira, który był przełożonym synagogi. I Jair przybiega do nauczyciela, do Jezusa i prosi go, żeby ten z nim poszedł, bo jego córka umiera. I wyobraźcie sobie tę sytuację. Wasze ukochane dziecko jest już w takim stanie, że żaden lekarz nie jest w stanie im pomóc. I biegniesz do jedynej osoby, która wiesz, że może cokolwiek zdziałać, do Jezusa. I prosisz go o pomoc. I oni nie zdążyli jeszcze dojść na miejsce, a przybiegają ludzie tego człowieka i mówią, twoja córka nie żyje. Nie kłopocz się, twoja córka już nie żyje. Nie kłopocz nauczyciela. Co dotyka człowieka, który dostaje taką informację? Że twoje najukochańsze dziecko, o które walczyłeś, nie żyje. Ból, żal, a oni jeszcze przybiegają i mówią, nie kłopocz nauczyciela. I Jezus zwraca się do tego człowieka z miłością i mówi, nie bój się, tylko wierz. I poszedł z nim. I na miejscu zastają chaos, zamieszanie, jeden wielki płacz. Tam nie było wątpliwości, że ta dziewczynka nie żyje. I co Jezus robi? Jezus odgania tych wszystkich ludzi, którzy wprowadzają zamieszanie i bierze z tą miłością rodziców tej dziewczynki i idzie do niej. I werset 41. Po czym ujął ją za rękę i powiedział, Talita kum, to znaczy dziewczynko, mówię ci, wstań. Dlatego tak bardzo lubię ten cud, że za każdym razem ten werset do mnie mówi. Bo jak wyobrażam sobie tą sytuację, to nie widzę Boga, nie widzę Jezusa, który staje i w jakimś po prostu pobożnej postawie mówi Talita kum. Tylko ja widzę sytuację, w której Jezus przychodzi, pochyla się z miłością nad tą dziewczynką, gładzi jej główkę i mówi, dziewczynko, wstań. Dla mnie ten fragment jest fragmentem, który pokazuje tą troskę i tą miłość Bożą, gdzie On też walczy o to dziecko. I co się dzieje?
Widzisz, jak te paluszki tej dziewczynki zaczynają się ruszać. Jak oczy się otwierają. Jak to dziecko, które przed chwilą opłakiwałeś i byłeś przekonany, że nie zobaczysz jego dorosłości, jak zaczyna normalnie funkcjonować, może biegnie do zabawek. Widzisz cud i przełom. I to, co się wydarzyło tam, to nie było jednorazowym wydarzeniem, które już nigdy więcej się nie powtórzy. Bo Bóg cudów jest ciągle ten sam. I Bóg w ten sam sposób chce się objawiać w każdej dziedzinie naszego życia. Wiecie, ja mam doświadczenia w swoim własnym życiu, w którym wiem, że tylko Bóg zadziałał, że to były sytuacje beznadziejne i tylko Boża łaska i takie Boże prowadzenie przeprowadziło mnie przez pewne rzeczy. I każdy z nas jest w stanie wskazać w swoim życiu albo ogólnie rzeczy, które wymagają Bożej ingerencji, interwencji. I wiecie, takie rzeczy się nadal dzieją. To nie jest odosobniony przypadek jakiś. I podam wam przykład. Nie chciałam szukać daleko, gdzieś za morzami, za, wiecie, Ameryka Południowa, Afryka. Wzięłam pierwszy lepszy przykład, który ostatnio mi się nasunął. Maciej Strzyżewski 3 dni temu na swoim Facebooku opisał historię. Macieja Strzyżewskiego możecie znać z Kościoła Ulicznego z Gdańska, z działalności w Pakistanie, z podcastu naszego pastora. 3 dni temu historia opisana. Przeczytam wam. Jeden z muzyków opowiedział historię swojego uzdrowienia. Miał raka jelita grubego i ten nagle zniknął. Gitarzysta zachęcił przechodniów do oddania swojego życia i problemów Bogu. Pierwsza ręka, która się podniosła, należała do jednego z naszych wolontariuszy. Miłego, uśmiechniętego i bardzo lubianego chłopaka o imieniu Łukasz, który zdradził nam swój problem. W mojej głowie rozwinął się rak. Guz ma na tę chwilę 1,5 centymetra wielkości, jest złośliwy. Wiadomość otrzymałem 5 dni temu. Nic więcej nie mówił. Uśmiechał się delikatnie i czekał. Dlaczego? Dlaczego? Kłębiły się pytania i niezgoda na ten stan rzeczy. Za 2 dni mam konsultację medyczną dotyczącą stopnia złośliwości guza i dobrania metody leczenia. Proszę o modlitwę, dodał. Zaczęliśmy się modlić z wiarą i radością. Przyszedł Boży pokój. Nie bój się, bez względu na wszystko. Bóg jest dobry, powiedzieliśmy i przytuliliśmy go. Tydzień później spotkaliśmy się ponownie. Łukasz powiedział, że chce powiedzieć coś przez mikrofon. Przed dziesiątkami słuchaczy na ulicy zaświadczył: tydzień temu miałem w głowie raka. Mam dokument, który stwierdza i opisuje mój przypadek. Tydzień temu tutaj na ulicy modlono się o mnie. Potem byłem na komisji lekarskiej, która skierowała mnie na kolejne badania. Okazało się, że guz zniknął. Nie ma go. Mam dokument, który to potwierdza. Jestem zdrowy, czuję się świetnie, a nasz Bóg jest cudowny. Kolejna historia. Wchodzisz w komentarz. Kolejna historia. Modliłam się o 4-letnią siostrzenicę. Miała guz 5-centymetrowy w główce. Rok po operacji, gdzie usunięto guza wielkości gruszki. Nie zgadzałam się na operację. Położyłam ręce i ogłaszałam uzdrowienie w imieniu Jezusa. 2 dni później rezonans pokazał, że główka jest czysta, bez skalpela i bólu.
To nie są odosobnione przypadki, Bóg nadal działa w ten sposób. I nie chcę powiedzieć, że takie historie dzieją się i takie Boże działanie dotyczy tylko i wyłącznie uzdrowienia i uzdrowienia nowotworów. Znam osoby, w których na przykład żona wiele lat modliła się o męża, który miał problem alkoholowy. Wiele lat w cierpliwości i w zaufaniu Bogu. I ten człowiek jest liderem, jest pastorem, a ich służba jest po prostu, ma ogromny zasięg. I nie chcę powiedzieć, że nie mamy wierzyć medycynie, bo w bardzo wielu przypadkach ta pomoc, której potrzebujemy, ta odpowiedź na nasze potrzeby przychodzi właśnie przez ręce lekarzy, farmaceutów, fizjoterapeutów. Ale chcę tylko powiedzieć, że przy całym tym dobrodziejstwie, które mamy w dzisiejszych czasach, to nie przeszkadza nam wywyższać Boga, który jest wszechmogący. Bo medycyna nie uzupełnia tego, czego Bóg nie jest w stanie zrobić. I wiecie, to też nie jest tak, że nie będzie teraz problemów i chorób. Że nie będzie sytuacji, które dzieją się wbrew naszej woli. Ale nawet jeżeli dostaniemy odpowiedź na jedną ze 100 modlitw, jedną na 50, to i tak warto. Dla tego jednego cudu, który się wydarzy, dla tego jednego cudu, który zbuduje naszą wiarę, warto jest. Bo wiecie, myślę sobie czasami, jak w wielu sytuacjach nawet nie myślimy o tym, żeby zawołać o coś do Boga. Wiecie, w żadnym kościele nie usłyszycie, że Bóg nie jest w stanie czegoś zrobić. Ale jak często mówimy o tym, że Bóg jest w stanie coś zrobić. I nawet jeżeli coś się nie dzieje tak, jakbyśmy chcieli, to i tak świadomość tego, że mamy wszechmogącego Boga, zmienia atmosferę i zmienia jakość życia. Ja naprawdę wierzę, że Bóg chce się objawiać w ten sposób. Że Bóg chce dawać nam takie doświadczenie, które będą budowały naszą wiarę. Bo jeżeli widziałeś Boga w działaniu, to jesteś w stanie zrobić tą przestrzeń, żeby to Bóg zadziałał. I pójść i zrobić to, co Bóg chce. I pójść na głęboką wodę, jak Piotr. Pójść z uwielbieniem na ustach, jak Izrael.
Nie chcę za dużo mówić, bo tak jak na początku powiedziałam, słowa to są słowa. Ale naprawdę bym chciała dać teraz taką przestrzeń, żeby to Bóg zadziałał i żeby to Bóg nas dotykał. I bardzo gorąco cię zachęcam, jeżeli jest jakakolwiek rzecz w twoim życiu, która wymaga Bożej interwencji, jeżeli ty czy ktokolwiek z twojej rodziny zmaga się z jakąkolwiek chorobą, jeżeli masz problem w małżeństwie, jeżeli twoja rodzina jest rozbita, twoje dzieci nie chcą się do ciebie odzywać, jeżeli jest jakikolwiek, nie wiem, masz problemy finansowe, albo jeżeli po prostu potrzebujesz zobaczyć i doświadczyć, co to znaczy, że naprawdę Bóg jest wszechmocny i potrzebujesz tej ręki, która cię dotknie i dotknie twojego życia, to zachęcam cię do tego, żeby teraz, jak będzie czas modlitwy i jeszcze czas uwielbienia, żebyś wyszedł do przodu, ktoś na pewno się z tobą pomodli. Jeżeli nie chcesz wychodzić, to podnieś rękę, to ktoś na pewno do ciebie podejdzie. Ale nie odpowiedz, jeżeli to, co mówię, ciebie dotyka, to proszę cię, odpowiedz na to. Ale jeżeli jesteś przed swoim monitorem, przed swoim ekranem, to ja się chcę pomodlić z tobą. Panie, dziękuję Ci, że Ty jesteś Bogiem wszechmocnym, że Ty jesteś Bogiem potężnym, że tak jak śpiewaliśmy, Ty możesz wszystko. I proszę Cię, daj nam odczuć, co to znaczy, że Ty jesteś Bogiem wszechmocnym. Niech to nie będzie tylko słowo, które powtarzamy, ale tak bardzo Cię, Boże, proszę, żeby to żyło w nas, żeby to ożywało w nas, żeby to było tym, co przypominamy i co sprawia, że jesteśmy w stanie robić rzeczy, których normalnie byśmy nie zrobili. Panie, Cię tak bardzo proszę o Twój dotyk w tym miejscu i w tym momencie. I Panie, Ci dziękuję, że ja się nie muszę modlić, że chcę zobaczyć, tylko że ja będę widzieć. Ja będę widzieć uzdrowienia w naszych życiach. Ja będę widziała rodziny, które są uzdrawiane, które są scalane. Panie, ja ogłaszam, że ja będę oglądała osoby, które wychodzą z uzależnień. Że będę widziała osoby, których dusze i których myśli są po prostu ściśnięte żalem i smutkiem i jakimiś po prostu problemami. Panie, dziękuję Ci, że Ty jesteś Bogiem potężnym, Bogiem mocnym. Dziękuję Ci, że Ty jesteś Bogiem, który może przynieść przebudzenie i które może dotykać całych miast i przychodzisz ze swoim zbawieniem, Panie. Ale ja się, Ojcze, modlę, tak jak modlił się Elizeusz o swojego sługę, żebyś otworzył nasze oczy, żebyśmy zobaczyli, jaka armia jest za nami. Jak o wiele więcej jest z nami niż przeciwko nam. Panie, ja modlę się o takie namacalne doświadczenie Ciebie, o to, żebyśmy słyszeli Twój głos, żebyśmy nastawiali się i oczekiwali.
Żebyśmy oczekiwali tego, Panie. Pokazuj nam rzeczy, które może po prostu zakopaliśmy i uznaliśmy, nawet nie pomyśleliśmy o to, żeby przynieść te rzeczy do Ciebie. Panie, dziękuję Ci, że Ty jesteś Bogiem przełomów i Bogiem działania i daj nam się poznać jako Bóg, który działa. Ja modlę się o to w swoim życiu i w życiu każdego z nas i w życiu tego Kościoła. I jeszcze raz Cię zachęcam. Teraz będzie jeszcze jedna pieśń. Jeżeli potrzebujesz modlitwy i potrzebujesz, żeby ktoś się z Tobą pomodlił, to wyjdź albo podnieś rękę. Amen.